Cześć, witajcie w podcaście Cicha Woda. Ja mam na imię Marita i dzisiaj zapraszam Was na kolejną odsłonę Q and A. Odpowiem na Wasze pytania, które zadawaliście w okienku na Instagramie. Dzisiaj tutaj widzę taki miks różnych pytań, także też myślę, że będzie ciekawie. Zaczynamy na grubo. <laughs> Od pytania, czy Twoim zdaniem wartość kobiety nadal jest mierzona przez to, czy posiada dzieci? Mam wrażenie, że troszkę się już to zmienia w społeczeństwie, ale wciąż jest jednak ten stereotyp dość mocny i wciąż się można spotkać z takimi przekazami, że właśnie kobieta, która ma dzieci, to jest spełniona kobieta, a kobieta, która ich nie ma, no to nie jest tak wartościowa i że jedyną rolą kobiety jest właśnie posiadanie dzieci i że jeśli tego się nie robi, to nie spełnia się jakby swojego celu życiowego. Ja nie chcę nikomu nic narzucać, ja wybieram to, aby nie posiadać dzieci, ale nie osądzam wyborów innych kobiet i wiem, że mają prawo do wybierania tego, czego po prostu potrzebują i pragną. Wiem, że też takie przekazy, które nakazują kobietom posiadanie dzieci, mogą być związane z tym, że kiedyś mężczyźni po prostu sprowadzali rolę kobiet do tego, aby wydały na świat ich dzieci i dlatego te przekazy były tak mocne i tak mocno powtarzane i do dziś w pewien sposób są powielane. Chociaż kobiety same też potrafią do innych kobiet właśnie też tak mówić i narzucać im swoje zdanie, bo myślą, że to jest jedyna droga, bo przez wiele lat było tak to powtarzane w społeczeństwie, że utarło się to tak jako jedyny wybór. A prawda jest taka, że mamy różne wybory i możemy wybierać tak, jak tego pragniemy, jak tego chcemy. Nie zawsze to jest łatwe, bo tak właśnie jak zadałaś to pytanie, no nadal w jakimś stopniu ta wartość kobiety jest mierzona poprzez jej wybory dotyczące posiadania dzieci bądź nie. I czasem jest oceniane, że na przykład kobieta ma za dużo dzieci, albo że ma dzieci adoptowane. To też jest oceniane, to też jest nie tak. Zależy w jakich środowiskach i tak dalej, ale różne potrafią tutaj być oceny. I myślę, że jest wiele kobiet, które takie oceny będą dotykać. Są też kobiety, które bardzo chciałyby mieć dzieci, a ich nie mogą mieć. I takie kobiety też często są oceniane. Myślę, że dla kogoś takiego już w ogóle może być to niezwykle raniące, więc chciałabym też to przesłanie przypomnieć, że naprawdę nie warto mówić takich rzeczy i pozostawić dla siebie czasem takie przemyślenia o tym, czy ktoś będzie miał dzieci, czy nie. Nie zadawać takich pytań osobie, która nie wiemy, z czym się mierzy, której dobrze nie znamy. Jeśli to jest bliska przyjaciółka, to wiadomo, że ta rozmowa będzie inna, będzie w zaufaniu, będzie w cztery oczy. A co innego, jeśli jakaś losowa sąsiadka będzie pytać się na ulicy napotkanej osoby, której nie widziała ileś lat, o takie rzeczy. No, myślę, że warto czasem ugryźć się w język i po prostu się powstrzymać i powstrzymać się też przed wyśmiewaniem wyborów innych. Nigdy nie wiemy, kto z czym się mierzy, nigdy nie wiemy, co dla niego będzie najlepsze. Czemu my mielibyśmy decydować o tym, co będzie najlepsze dla innej osoby w jej życiu? Pozwólmy każdemu zadecydować samemu, pod wszystkimi względami, a jeśli chodzi o kwestię posiadania dzieci, to już myślę, że szczególnie, bo to jest naprawdę intymna kwestia, bardzo osobista, więc zostawmy to danej osobie. Marzę, żeby właśnie kiedyś wartość kobiety nie była mierzona poprzez jej wygląd, poprzez jej osiągnięcia w temacie posiadania dzieci, czy też nie. Marzę, żeby kobiety same zaczęły widzieć swoją wartość w sobie, która w nich jest, niezależnie od takich zewnętrznych okoliczności. To by było naprawdę bardzo piękne, ale możemy zacząć zmieniać świat same od siebie i ja staram się to właśnie robić. Czy myślisz, że jest to możliwe, że sztuczna inteligencja zagrozi nam w przyszłości? <laughs> No, kiedyś bym pomyślała, że to może być scenariusz z takich filmów wybujałych o przyszłości, jakiś science fiction. Ale no, w pewien sposób może tak być, bo jednak ta technologia bardzo się rozwija, coraz to nowsze są rzeczy, A I cały czas działa sobie w niesamowity sposób. Możemy z niego korzystać, jest dla nas dostępne i posiada niesamowite umiejętności, jeśli można to tak określić. Oczywiście to jest na ten moment tylko algorytm i nie ma się co go obawiać moim zdaniem, ale no nie wiem, jak ta technologia w przyszłości ewoluuje. Kto to wie, co może przynieść życie. Możliwe, że technologia będzie tak bardzo skomplikowana. Już teraz istnieją różne roboty, które poruszają się w taki sposób, wiecie, bardzo realistyczny, tak jakby jak zwierzę, albo tak jak człowiek. I kiedy takie roboty stałyby się bardziej popularne, a ktoś na przykład by zhakował je, mogłyby być zagrożeniem dla nas. A jeśli chodzi w tym pytaniu o to, że sztuczna inteligencja się zbuntuje jakby, <laughs> to no nie wiem, czy sztuczna inteligencja byłaby w stanie osiągnąć samoświadomość, bo to chyba o to by chodziło.
Jeśli byłaby w stanie, no to wtedy tak, wtedy byłaby dla nas zagrożeniem, ale nie wiem, nie wiem, czy to jest możliwe. Bardziej może myślałabym, że mogłyby się jakieś błędy wkraść i wtedy mogłaby stanowić jakieś zagrożenie. Ale żeby osiągnęła samoświadomość, no nie wydaje mi się, że to jest możliwe, chociaż nigdy nie mów nigdy, więc kto to wie. Mam nadzieję, że nie dożyję takich czasów. <laughs> Twoje ulubione życiowe motto? Chyba nie mam takiego jednego ulubionego, to się chyba zmienia dla mnie z czasem. Na ten rok sobie wypisałam w moim dzienniku takie motto: idź za sercem, idź za głosem serca i myślę, że to jest dla mnie niezwykle ważne przesłanie. Lubię też taki cytat po angielsku, który nie wiem jak na polski można by było przetłumaczyć. One day or day one, czyli pewnego dnia lub pierwszy dzień. <laughs> No nie wiem. Pewnego dnia lub pierwszego dnia? Pewnego dnia lub pierwszy dzień. Nie wiem, nie umiem tego na polski przełożyć, żeby to dobrze brzmiało. Ale chodzi w tym o to, że możemy sobie mówić, że pewnego dnia coś zrobię i tak ciągle jutro, jutro, jutro. Albo możemy sobie powiedzieć, że dzisiaj jest właśnie ten pierwszy dzień i w sumie każdego dnia sobie tak mówi, że dzisiaj, dzisiaj, ja zaczynam dzisiaj. Niezależnie od tego, że na przykład też nam coś nie poszło, ja mogę dzisiaj po prostu zacząć od nowa, od nowa, od nowa i nie mówić sobie pewnego dnia, tylko dzisiaj jest ten dzień i ja działam w tym, czego pragnę, czego chcę. Czy masz jakąś ulubioną książkę nierozwojową? Pierwszy na myśl mi przychodzi Szklany Klosz. Nie wiem dlaczego, ale ta książka bardzo mnie dotknęła. Była dla mnie mocna, bo ja sama się mierzyłam z depresją. Ta książka też porusza temat depresji głównej bohaterki. I podczas lektury czułam się, jakby ktoś mnie zrozumiał. Czułam się, jakby ktoś mówił moje myśli. To było dla mnie dogłębnie poruszające. Czytałam ją kilka razy. Nie jestem w stanie teraz wielu książek przywołać w pamięci. Większa część książek, którą czytam, to właśnie <laughs> poradniki, książki rozwojowe, ale też mi przychodzi na myśl książka Gdzie śpiewają raki. Czytałam ją parę lat temu na wakacjach, jeszcze zanim się tak głośno o niej zrobiło, bo tam chyba film wyszedł na podstawie tej książki, czy Nie pamiętam, jak to było, ale ja jakoś na nią trafiłam, zanim się zrobiła taka głośna i bardzo mi się wtedy spodobała. To jest taka, moim zdaniem, bardzo fajna lektura na wakacje, ale też taka poruszająca. Nie jest taka całkiem lekka, tylko kryje w sobie głębię i takie głębsze przesłanie. Taki dreszczyk emocji wywołuje i wciąga ta historia bardzo. No i Sen o Okapi też przychodzi mi na myśl jako taka wyjątkowa książka z taką aurą tajemniczości. Ciekawie było mi poobcować sobie z tą historią i z tym klimatem tej książki. O, i jeszcze książka Raje Utracone, też super historia. W sumie ja czytałam pierwszy tom, nie wiem, czy już się pojawiły kolejne, ale na pewno będę chciała przeczytać następne, bo wciągnęła mnie ta opowieść bardzo. I lubię sobie tak od czasu do czasu zrobić przerwę właśnie od takich rozwojowych książek, poradnikowych, bo fajnie też po prostu zanurzyć się w jakiejś historii i to jest też coś, co mnie w książkach ujęło jako małą dziewczynkę, kiedy zaczynałam czytać różne opowieści. To zanurzenie się w takim wymyślonym świecie przez kogoś i w pełni wczuwanie się właśnie w emocje, w postaci. To zależy od tego, jak książka jest napisana, bo czasem nie potrafię jakoś się tak wczuć w ten temat, klimat i tak dalej, ale jak trafię na coś takiego, co do mnie przemawia, to jest to bardzo dla mnie przyjemne. Więc też to lubię od czasu do czasu. Czy masz jakieś ulubione miejsce na świecie lub marzysz o podróży do pewnego miejsca? Moje ulubione miejsce na świecie to jest nad morzem. <laughs> Ja jak jestem nad morzem, na plaży, to no, kocham po prostu ten stan. Nawet nie umiem tego określić, ale to jest moje ulubione miejsce do bycia. <sighs> I wtedy nic mi więcej do szczęścia nie potrzeba, jak ja widzę morze. Kocham morze. I ogólnie wodę. Nad wodą uwielbiam być. A marzę o podróży w takie egzotyczne miejsca. Od zawsze marzyłam, żeby pojechać kiedyś na Malediwy i zobaczyć, jak to wygląda. Więc myślę, że kiedyś się tam wybiorę, bo jest to mi bliskie. Chciałabym zobaczyć, jak, jakby to było, <laughs> jakbym tam poleciała. Jako nastolatka strasznie o tym marzyłam i wydawało mi się, że to nie będzie dla mnie osiągalne. W tym momencie wiem, że jest to dla mnie osiągalne. Bardziej to się wiąże z moimi lękami i z tym, że ta podróż bardzo długo trwa, więc jeśli się wybiorę w taką podróż, to na pewno to będzie też dla mnie cenna lekcja i wejście w coś, czego pragnę pomimo ogromnego lęku i dyskomfortu, więc też to będzie dla mnie na pewno ciekawe doświadczenie.
Co uważasz za cel swojego życia lub swoją misję? Myślę, że to się będzie zmieniać z czasem, bo oczywiście takie przemyślenia się zmieniają, priorytety i tak dalej. Dla mnie na ten moment celem mojego życia jest doświadczanie życia, doświadczanie tego, co ze sobą niesie, bycie obecną w moim życiu i w tym, co po prostu jest moim doświadczeniem. Jest też moim celem to, żeby żyć autentycznie, żeby żyć blisko siebie i iść za tym, co po prostu w danym momencie czuję, czego pragnę, płynąć sobie w takim moim flow i być blisko siebie, niezależnie od tego, co się wydarza. Chcę korzystać z życia, korzystać z możliwości życia w ciele, z możliwości doświadczania różnych stanów, doświadczania piękna natury, przyjemności. Chcę dzielić się też z innymi moimi głębokimi przemyśleniami i myślę, że to właśnie robię też tutaj. I chcę wnosić w moje życie i w życie innych właśnie takie poczucie spełnienia tu i teraz, na co dzień, poczucie, że możemy cieszyć się swoją codziennością, możemy praktykować wdzięczność za to, co mamy. Chcę zachęcać do takiego czułego rozwoju osobistego w zgodzie ze sobą i do odkrywania tego, jak możemy żyć bliżej siebie, żyć tak intencjonalnie. I to też właśnie chcę przekazywać innym. Chcę tworzyć też bliskie więzi z innymi osobami, chcę razem wzrastać, razem inspirować się, chcę po prostu korzystać z życia i dzielić się tym, co jest we mnie, dzielić się moimi darami, które mam. Myślę, że to jest właśnie to, moje cele, moja misja, podążanie za sobą. Czy istnieje zło i dobro, czy wszystko jest raczej kwestią perspektywy? Ale pytanie <laughs> filozoficzne. Hmm. Czy istnieje zło i dobro? Myślę, że w życiu istnieją różne odsłony szarości, różne barwy, wielowymiarowość i nie ma w moim odczuciu takiego czarno-białego rozdzielenia pomiędzy złem a dobrem. Wszystko jest bardziej płynne, czy też bardziej różnorodne.
Dobro i zło często się przeplata i ja sobie też myślę o tym, że kim ja jestem, żeby oceniać coś i dawać właśnie takie oceny, że, że wiecie, że coś jest dobre i coś jest złe. No, takie oceny są tylko z mojej subiektywnej perspektywy. To nie jest taka obiektywna perspektywa, tylko zawsze one są naznaczone jakimiś moimi przekonaniami, moimi schematami. Hmm, więc <laughs> ja sama w sobie staram się nie określać rzeczy jako typowo złe i typowo dobre. I też na przykład to, co mi się przytrafia, to nie określam jako typowo złe, typowo dobre, czy też emocje, które, doświadczenia, które mi się przytrafiają, no nie wartościuję rzeczy w ten sposób, staram się przynajmniej. Są oczywiście rzeczy, które są na świecie przerażające, straszne, trudne bardzo i budzą we mnie one również sprzeciw. Można by było nazwać je czystym złem, ale ja osobiście staram się właśnie tak nie wartościować, bo sama wiem, że pewne rzeczy, które mi się przytrafiły, też można by było opisać jako czyste zło i osoby, które zrobiły coś jako całkowicie złe, jako uosobienie zła, ale na przykład dla mnie pewne rzeczy, które mi się przytrafiły, które były bardzo trudne, na przykład dały mi jakieś wartościowe doświadczenie i cenną lekcję życiową, więc tutaj to wszystko się przeplatało ze sobą dla mnie. I nawet tak jak ostatnio czytałam książkę Dar Edith, która przeżyła Auschwitz i ona mówi, że tak, że to było niesamowicie trudne dla niej doświadczenie, okropne, ale dzięki temu zmieniło się całe jej życie i w ogóle dotarła do całkowicie innego miejsca, do życia w spełnieniu, w poczuciu, że jest wartościowa, że może pomagać innym. I ona właśnie mówiła o tym, że patrzyła na swoich oprawców, wiedząc, że tak naprawdę oni są w pewien sposób więźniami, więźniami ideologii, uwierzenia w to, że to, co robią, jest słuszne. I ona sama w sobie właśnie nie oceniała ich, mimo wszystkich krzywd, które jej wyrządzili. I też to dało jej taką wolność psychiczną, że ona się mogła skupić w sobie na innych rzeczach i dzięki temu też przeżyła. Więc osobiście dla mnie Często takie kwestie są zależne od perspektywy i zło z dobrem się często miesza i myślę, że to nie mi określać, co jest okej, a co nie. Ja osobiście swoje życiowe doświadczenia właśnie przyjmuję takimi, jakimi są, bez nadawania im konkretnej oceny czy znaczenia, a przynajmniej właśnie uczę się to robić, bo nie zawsze mi to też wychodzi, bo jednak gdzieś ten umysł chce sobie wszystko zinterpretować i ocenić. Ego też bardzo lubi właśnie stawiać się wyżej od innych i oceniać innych gorzej, albo próbuje właśnie mówić, że wybielać się. No różne tutaj mogą być <laughs> strategie naszego umysłu. Także ja staram się gdzieś ponad tym patrzeć i patrzeć na życie jako taką wielowymiarowość różnych wyborów i odcienie właśnie szarości, a nie typowo czarno-białe dzielenie właśnie, że to jest dobre i to jest złe. Staram się też zawsze patrzeć miłością i widzieć miłość, ale tego też się cały czas uczę i to jest dłuższa praktyka, że tak powiem. I staram się sama po prostu już wychodzić do życia z takiej perspektywy dobra, z mojego wewnętrznego poczucia, że coś jest wspierające, że coś jest właśnie pełne miłości, czułości i do samej siebie, i też do świata. I wiem, że niezależnie od tego, czy na zewnątrz się różne rzeczy dzieją, czy w jaki sposób inne osoby podejmują swoje decyzje, to ja mam wpływ na siebie, ja mam wpływ na swoje wnętrze, na to, jaka będzie moja perspektywa i ja mogę skupić się na sobie i zaczynać właśnie zmiany od siebie, więc staram się to robić. Jaki jest cel rozwoju osobistego? To tak na koniec ostatnie pytanie. W moim odczuciu rozwój osobisty to jest droga, a nie cel, czyli nie dążę do jakiegoś ideału, nie dążę do tego, żeby mieć, wiecie, wszystko przerobione, wszystko idealnie już zrobione i ja teraz jestem jakimś oświeconym mistrzem i po prostu nic mnie już nie dotyka. Ja sobie płynę na chmurce i jestem idealna. <laughs> Kiedyś też miałam takie założenie w głowie, że może tak to będzie. Dziś jakby nie o to dla mnie tutaj chodzi, tylko właśnie o samo bycie w tym procesie i doświadczanie siebie, zmian w sobie i tego, jak to będzie dla mnie, co tu się będzie działo. Nie mam takiego parcia na to, że ja muszę coś osiągnąć, że ja muszę wszystko pozmieniać, muszę wszystkie jakieś negatywne schematy wywalić i wykasować po prostu. Myślę, że dla mnie bardziej podejście takie jest pomocne, w którym ja jestem z tym, co się pojawia we mnie. Wiem, że pewne emocje na przykład pojawiają się już rzadziej, pewne stany czy też pewne schematy rzadziej do mnie przychodzą, ale czasem wciąż przychodzą i ja tego nie wypieram, pozwalam sobie, żeby to też się pojawiło czasem, dyskutuję sobie z moim wewnętrznym krytykiem w środku i ja jestem cały czas w tym procesie, jestem człowiekiem, wiem o tym, że jestem nieidealna i że będę miała różne trudności, będę miała różne życiowe wyzwania i po prostu lubię obserwować to, jak wzrastam, jak się zmieniam, jak coraz bardziej autentyczna jestem dla siebie sama i potem też mogę wychodzić tak autentycznie do świata na zewnątrz. I to jest dla mnie piękne, właśnie sam ten proces bycia w tym. I niekoniecznie uważam, że muszę dotrzeć nie wiadomo gdzie. Ja już czuję, że ja już jestem w super miejscu, dlatego, bo ja każdego dnia wybieram, że ja chcę zrobić dla siebie coś dobrego, że ja każdego dnia słucham siebie, że jestem w tym procesie po prostu, że się uczę i to jest super, żeby właśnie móc docenić siebie za to, w jakim miejscu jesteśmy, niezależnie od jakby tego, kiedy zaczęliśmy się uczyć, kiedy zaczęliśmy być bliżej siebie, jak nam idzie, czy mamy różne wyzwania, czy cokolwiek się dzieje w naszym życiu, to umieć po prostu docenić siebie i to, co robimy dla siebie, docenić to, co w przeszłości robiliśmy, nawet jeśli to nie było zdrowe, to my wtedy działaliśmy na tyle, ile potrafiliśmy, na nasze możliwości na tamten moment, na naszą wiedzę. I fajnie jest umieć właśnie to doceniać z przeszłości siebie i teraz siebie i zanurzać się w tym jakby, czego doświadczamy w danym momencie, bo to właśnie doświadczenie jest nas w stanie najwięcej nauczyć, jeśli jesteśmy w nim obecni. Także myślę, że rozwój osobisty nie ma chyba takich konkretnych celów, znaczy oczywiście każdy może sobie coś tam wyznaczać po drodze, że na przykład chce zmienić to albo to, chce na przykład bardziej wychodzić do życia autentycznie, a nie unikać, chce bardziej patrzeć na życie oczami miłości, a nie z lęku. Więc można sobie tutaj stawiać różne cele na tej drodze, ale ja bardziej to czuję tak, że ja sobie stawiam jakieś cele, idę właśnie w określonym kierunku, ale też cieszę się tą drogą, samym procesem i byciem w tym, że ja się tego uczę i czasem jest to wyzwaniem, czasem jest to trudne, ale fajnie jest po prostu w tym być i fajnie jest docenić to, że mam świadomość pewnych rzeczy I że mogę dzięki temu łatwiej żyć sama ze sobą, przyjemniej. I też później oczywiście to wpływa na całą jakość mojego życia, też na moje relacje z innymi, więc to, co ja daję samej sobie i cały mój rozwój wpływa na to, co ja wnoszę do świata. Więc to ma też taki jakby głębszy sens i cel, można by było tak powiedzieć, że jeśli każdy z nas jest w naszym własnym rozwoju osobistym, w naszych zmianach, to my będziemy jako całość tworzyć społeczeństwo, społeczność też, która będzie mogła lepiej ze sobą funkcjonować, tworzyć głębsze więzi, być takim społeczeństwem, które już funkcjonuje w miłości, w szacunku, w akceptacji siebie nawzajem. To jest może taki długofalowy cel i taki już jako wspólnoty nasz, ale też się fajnie cieszyć tymi zmianami, które zachodzą, mimo że może nie jest idealnie już w tym aspekcie, że wszyscy się zmieniają, tak? Ale już dużo więcej osób jakby jest na drodze rozwojowej, każdy na swojej, każdy w swój sposób i my się zmieniamy i społeczeństwo też się zmienia, ono będzie sobie ewoluować i też fajnie obserwować jest i docenić moment, w jakim jesteśmy, niezależnie od tego, czy już to jest idealnie, czy nie. Dziękuję Wam bardzo za te pytania. Myślę, że były takie dość ciekawe dla mnie też do odpowiadania i może też dla Was do posłuchania moich właśnie odpowiedzi. Cieszę się, że miałam tutaj przestrzeń, żeby wyrazić właśnie swoje refleksje. Jeśli macie jakieś pytania, to zawsze możecie do mnie napisać, napisać tu w komentarzu, czy też maila, czy na Instagramie. Ja chętnie się odniosę do Waszych pytań w odcinku podcastu, albo po prostu na stories, albo Wam odpiszę w wiadomości, także dawajcie znać, jeśli coś Was nurtuje i do usłyszenia w kolejnych filmach czy też podcastach. Pa, pa!